Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej związanej z powierzeniem funkcji pierwszego trenera w naszym klubie, panu Sebastianowi Letniowskiemu, który od dzisiaj rozpoczął zajęcia, treningi i też ma wraz z zespołem, wraz z całym klubem powalczyć o to, aby spokojnie utrzymać się w drugiej lidze, a może uda się coś więcej, zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Przed nami 7 kolejek bardzo ważnych, istotnych i mam nadzieję, że jeżeli wszyscy wspólnie będziemy pomagać Olimpii, pomagać też trenerowi w tym czasie, to uda się uzyskać ten wynik, który będzie nas wszystkich satysfakcjonował. Witam trenera w naszym klubie i kilka słów, a później przejdziemy do pytań, bo to jest zawsze najciekawsze.
Witam Państwa. Przede wszystkim cieszę się bardzo, że dostałem pracę w tak dużym klubie, bo nie ukrywam, że Olimpia Elbląg to, jeżeli chodzi o klub, to największa z moich przygód trenerskich, bo tak naprawdę do tej pory pracowałem w klubach, powiedzmy, niszowych, jeżeli chodzi kibicowsko i jedyny klub, który tak naprawdę posiadał kibiców i jakąś tradycję kibicowską, to był Bałtyk Gdynia, więc cieszę się tym bardziej, że mogę tutaj być i że tutaj prezes powierzył mi zadanie, tak jak powiedział, ratowania drugiej ligi, ale patrząc po dzisiejszym treningu może rzeczywiście być coś więcej.
Z trenerem podpisaliśmy umowę do końca tego sezonu, do 30 czerwca 2024 roku, z opcją przedłużenia na kolejny sezon. Tym warunkiem jest minimum utrzymanie, wtedy dalej współpracujemy. Jeżeli dobrze będzie nam się współpracowało, mamy też dalsze możliwości działania, także wszystko zależy od wyników, od pracy, od tego, jaki plan będziemy tutaj wdrażać i w pierwszym zespole, ale też, tak jak wiecie dokładnie, moim takim zawsze wyzwaniem jest szkolenie młodzieży i próba dawania szansy. Mam nadzieję, że ta młodzież też będzie zdolna i będzie tutaj miała znaczenie w naszym klubie. Jeżeli są jakieś pytania, bo to chyba najistotniejsze, najważniejsze, to prosimy o nie konkretnie, czy do trenera, czy do mnie. Te wszystkie sprawy będziemy próbowali wyjaśnić odpowiednio.
Ja mam pytanie. Tutaj jeszcze Sztab trenerski zostaje w spadku, czy jakieś nowe twarze będą?
To rozumiem pytanie do mnie.
Może być do pana trenera.
To jest jeszcze cały czas gdzieś przeze mnie też analizowane, bo o ile nie wiem, czy Państwo wiecie, jeszcze wczoraj prowadziłem trening w poprzednim mojej klubie, czyli w Kartuzji Kartuzy i tak naprawdę dopiero dzisiaj zacząłem pracę tu w klubie i zacząłem od analizy pierwszego zespołu, składu kadrowego i tego, co się dzieje w zespole, ale też przyglądam się sztabowi trenerskiemu. Mam jakiś, powiedzmy, swoich trenerów, których mogę wziąć, ale zobaczymy. Zobaczę, będę podejmował decyzję do końca tygodnia, czy tak będzie, czy nie.
Trudno w tej chwili pokusić się o jakąś... Ja sobie zdaję z tego sprawę, że trudno jest w tej chwili pokusić się o jakąś głębszą analizę drużyny, ale zdaniem trenera potrzebna jest rewolucja, czy raczej ewolucja?
Myślę, że bardziej ewolucja, bo akurat tutaj, jeżeli chodzi o mojego poprzednika, czyli Przemka Gomułkę, to znam się z nim i nie wydaje mi się, żeby tutaj ten zespół źle funkcjonował. Ten zespół rzeczywiście potrzebuje trochę innego spojrzenia chyba na piłkę, bo nawet po dzisiejszym treningu było widać, że zespół naprawdę bardzo dobrze broni, bardzo dobrze funkcjonuje, jest dobrze zorganizowany. Tylko w ciągu 40-minutowej gry oddaliśmy bodajże 2 strzały na bramkę. No i to trochę jest takie martwiące. Myślę, że to będzie taki aspekt, nad którym trzeba będzie pracować. Czy to się uda w ciągu najbliższych 2 dni, zobaczymy. No, mówię, mało czasu, ale cóż, wszystkie ręce na pokład i trzeba próbować.
Ja mam pytanie do trenera odnośnie tego rozstania z Kartuzją, no bo jednak sezon ciągle trwa. Jak w klubie przyjęli w Kartuzach ten pana przejście do Olimpii? Czy było jakoś trudno, czy... Bo tam sytuacja w lidze jest raczej bezpieczna, więc to też ułatwiało panu jakby opuszczenie tego zespołu.
Zawsze trudne to jest, bo zawsze dosyć emocjonalnie podchodzę do wielu rzeczy i odejście z klubu to jest pierwsza rzecz, a odejście od zespołu to jest druga i na pewno było mi ciężko, tym bardziej, że myślę, takie relacje wiążą mnie zawsze z zespołem dosyć silne i tutaj z tym miałem największy problem. Jeżeli chodzi o klub, to nie robił mi większych problemów, stawiał na rozwój, czy to zawodników, czy trenerów, więc tutaj też podziękowania dla klubu, że nie robił mi z tym problemów.
Przed pierwszym meczem w Elblągu będzie pan miał od razu, że tak powiem, Trudne zadanie, bo to jest, że tak powiem, najciekawszy mecz z punktu widzenia kibiców, to są derby ze Stomilem. Ja sobie to zdaję sobie sprawę znowu, że to są pana pierwsze godziny w klubie. I jak pan do tego podchodzi?
Ja rzeczywiście, tak jak pracowałem w klubach, to miałem taki jeden mecz, baraże z Radunią Stężyca w Chorzowie, gdzie było 9000 ludzi i rzeczywiście był to dla mnie inny mecz. Myślę, że ten też będzie zupełnie inny, ale ja lubię wyzwania, więc no myślę, że trzeba po prostu się przygotować do meczu. Jeżeli zespół będzie przygotowany, to to, co się dzieje na trybunach, tak naprawdę nieduży ma wpływ, uważam, na samo spotkanie, więc dla mnie najważniejszy jest mikrocykl przed tym meczem, przygotowanie zespołu, a później to tak naprawdę to, co jest na boisku, to jest tylko i wyłącznie to, co się przetrenuje, tak? Ten mecz jest tylko kwintesencją całego mikrocyklu, więc myślę, że poradzimy sobie z tą presją.
Kwestia młodzieży. Olimpia słynie z tego, no słynie ze stawiania na młodzież. Te jakieś, może nie inaczej. Może parę słów o tym pierwszym wrażeniu. Wiadomo, że pierwsze wrażenie robi się jeden raz, trener zobaczył drużynę i co zobaczył?
To znaczy ja zobaczyłem dobrze zorganizowaną drużynę w obronie, to co powiedziałem. Nie chciałbym jednostkowo mówić, czy ktoś mi tutaj wypadł lepiej, gorzej, bo to było naprawdę za wcześnie, żeby tutaj żeby cokolwiek podsumowywać.
No jeszcze za wcześnie, żeby to powiedzieć.
Na pewno drużyna, która ma energię w sobie, która chce, widać było dzisiaj też, rozdaliśmy zawodnikom ankiety, które wypełnili. Ja też liczę na to, że były rzetelnie wypełnione, które też mi gdzieś otworzą oczy na niektóre aspekty możliwe przeoczone przez mojego poprzednika. No wiadomo, jest to praca trenera, jest to gdzieś długofalowa praca, Przemka przede wszystkim tu była, bo to 2 lata tu był, więc też czasami zmęczenie materiału i dlatego musiałem tę ankietę zrobić, żeby też zapoznać się jakby od strony zawodników, jak oni to wszystko widzą.
Czy jeszcze jakieś pytania? Może ewentualnie za chwilę indywidualne jakieś tam wywiady z trenerem, czy jakieś rzeczy, dogrywki swoje, które chcecie, to zapraszam. Mamy obfity dzień, bogaty, wiele wydarzeń, spotkań. Również nie chcieliśmy zapomnieć o Was, bo jesteście ważną częścią społeczności tej sportowej i przekazujecie te informacje, dlatego cieszę się, że tak pomimo informacji porannej dzisiaj jesteście i mam nadzieję, że wszyscy będziemy mieli Miłą informację po meczu ze Stalową Wolą i wszyscy spotkamy się na meczu ze Stomilem, który, jak było powiedziane, jest czymś wyjątkowym i na pewno chcemy jako klub, jako drużyna, jako zespół się do tego odpowiednio przygotować i podtrzymać tą passę ostatnich meczów z tym naszym przeciwnikiem.